Dzień dobry, cześć.
Witam Was wszystkich bardzo serdecznie. Witamy w gościnnych progach Centrum Edukacji i Inicjatyw Kulturalnych w Olsztynie. Bardzo jest nam miło, że znaleźliście czas na to, żeby spędzić z nami takie momenty, które są dla nas bardzo ważne. Przede wszystkim dlatego, że rozpoczyna się lato, a latem jakoś tak ciężko zachęcić wszystkich do tego, żeby zachodzili do instytucji kultury. A wy pokazujecie, że jest kompletnie inaczej, więc bardzo się z tego powodu cieszę. Po drugie, już dawno w tej przestrzeni, na parterze, nie działa się sztuka. Używaliśmy jej ostatnio w zasadzie tylko jako miejsca takiego użytkowego, no to był nasz korytarz po prostu, w którym się spotykaliśmy i przekazywaliśmy sobie znak pokoju. A teraz to miejsce znowu ożyło i znowu jest z taką artystyczną duszą. Ja już nie będę więcej mówić, ponieważ nie chcę odbierać wszystkich braw i splendoru osobie, która wymyśliła to wszystko, co dzisiaj się dzieje. Włodek Kosieradzki, kiedy dołączył do naszego zespołu jesienią zeszłego roku, od razu po prostu myślał, żeby zrobić coś, co zwróci uwagę nie tylko na CEiIK, ale także na Zatorze i na jakiegoś wspaniałego artystę z Olsztyna. I to on właśnie wymyślił, że sprawi, że będzie tutaj wystawa. I tak się stało. I to pokazuje, że marzenia się spełniają i że realizacja swoich planów wcale nie jest taka trudna, jeśli ma się wokół siebie miłych ludzi, jeśli ma się wokół siebie dobry zespół, no i jeśli się bardzo wierzy w to, że coś się może udać. Oddaję głos Włodkowi, twórcy tego właśnie wydarzenia i tego miejsca, który przekonał Łukasza do tego, że warto dzisiaj tutaj mieć wernisaż wystawy swoich cudownych fotografii dotyczących wyjątkowego miejsca w Olsztynie, dzielnicy, jaką jest Zatorze. Włodku, dzień dobry, Łukaszu, dzień dobry. Teraz, mimo tego, że jestem feministką i tego nie lubię, no tak się stanie, że nie będzie kobiet na scenie, będą sami mężczyźni, no ale ja już zrobiłam swoje, panowie, czyńcie powinności. Włodku.
Dziękuję, Jolu, serdecznie za tak miłe przedstawienie. Powiem może prostymi słowami od siebie. Kto mnie jeszcze nie zna, przedstawię się: Włodzimierz Kosieradzki, politologia, specjalizacja dziennikarstwo, dawny głos radia, ale to już było dosyć dawno. Rzeczywiście, tak jak Jola powiedziała, wpadłem na pomysł zagospodarowania niewykorzystanej do tej przestrzeni w naszej firmie, w naszym miejscu, w którym odbywają się fajne, magiczne rzeczy. Zaraz do tego zresztą przy okazji Łukasza wrócimy.
I co? No i trzeba było wszystko, proszę Państwa, zorganizować od samego początku. Nie było to łatwe. Myśleliśmy w pewnym momencie, że nam się to nie uda, ale na Zatorzu, proszę Państwa, czas, wszystkie wydarzenia biegną inaczej. Tu jest jakaś koincydencja prądów, które pozwalają pewnym rzeczom zaistnieć, które w innych rzeczywistościach byłyby niemożliwe do tego, żeby w ogóle stały się faktem. Cieszę się bardzo, że tak tłumnie Państwo dzisiaj odwiedzili. Właściwie można powiedzieć, że mamy dwie uroczystości. Pierwsza to jest oddanie drugiej powierzchni wystawowej Centrum Edukacji Inicjatyw Kulturalnych. Jest to możliwe dzięki mojemu uporowi, ale głównie dzięki przychylności pani dyrektor Violetty Jaskólskiej, której niestety dzisiaj nie możemy tutaj gościć, bo ma ważne, coś się zmieniło, bo ma ważne niestety sprawy natury zawodowej poza Olsztynem i nie jest w stanie do nas dojechać. Powiem Państwu tak, wiadomość z ostatniej chwili. Donald Trump potwierdził przybycie. Tylko stoi w korkach w Dywitach i prosi, żebyśmy zaczęli bez niego. Jeżeli Państwo wybaczą, to tak zrobimy. Przedstawiam autora zamieszania, Łukasz Pepol. Zastanawiałem się, jak przedstawić Łukasza. Okazało się, że zaczęliśmy współpracę i okazało się, że właściwie to się znamy bardzo długo. Mijaliśmy się w różnych sytuacjach, przy różnych projektach, gdzieś jako te szare cienie zatorzańskie. A teraz przyszła okazja, żeby po prostu nastąpiła bardzo owocna współpraca. Dziękuję Ci, Łukaszu, za to, że przyjąłeś zaproszenie. Łukasz jest specyficzną osobą, proszę Państwa. <laughs> Jeżeli mogę powiedzieć, ostrzegałem, że nie będzie lekko.
Baw się moim kosztem.
Ostrzegałem, że nie będzie lekko. Proszę Państwa, Łukasz ma całkiem inny system czasu. U niego czas nie jest linearny, u niego czas praktycznie nie występuje. Powiem Państwu na przykładzie. Umawiam się z Łukaszem na godzinę 9 i przychodzi punktualnie. 8:30. Proszę Państwa, pół Pepola wcześniej. Pół Pepola, bo Łukasz odmierza czas w Pepolach.
Dobry jest,
Proszę Państwa, poza tym...
Ale Włodek, 2 minuty miałeś mówić, tak się umawialiśmy.
Dobrze. Poza tym Łukasz, kończąc, reasumując, poza tym Łukasz jest człowiekiem, który zakrzywia kontinuum czasu. Gdziekolwiek bym nie był, gdziekolwiek bym się nie pojawił, to każdy jest sąsiadem Łukasza Pepola. Proszę Państwa, nie wiem, jak jest to możliwe, ale Łukasz tego dokonał. Łukasz tego dokonał. Odnośnie twórczości nie będę się wypowiadał. Pracę i artysta sam się obroni. Powiem tylko, nazwaliśmy tą wystawę Magia Zatorza Łukasza Pepola poprzez CEiIK utrwalona. W naszą filozofię firmy wpisuje się wspieranie działań wszystkich zatorzańskich. Pozdrawiamy panią się. Myśleliśmy, że Irenka Telesz też dotrze, na razie jeszcze nie. Jest pani Irenka? Gdzie jest Irenka? Irenko. A jest Irenka, no to. To ja muszę zejść się przywitać.
Łapcie ten szal.
Tak się zakamuflowałeś, że ci nie poznałem.
Ja robię dzisiaj za wiosnę starą z Zatorza, pamiętacie?
A to mamy nawiązanie od razu do tradycji. O, brawo, brawo. Brawo, brawo, proszę Państwa, brawo.
Mało tego, wy to sobie oglądajcie.
Mikrofon proszę Irence postawić. Mikrofon dla Irenki.
Aha. Wy to sobie oglądajcie, co jest na ścianach, a ja mam to w domu. A zrobi mi to, czy jest Grzegorz? Czy jest Grzegorz Gromek? Jest Michał, hej. To jest właśnie stara wiosna z Zatorza, zdjęcie robione na złomowisku. Cudowne. Ale ja to mam w domu. I teraz mnie zazdroście. Dziękuję.
Dziękuję Ci bardzo. Super, że jesteś.
Dziękuję.
Dziękuję.
Aha, ja miałam nic nie pokazywać.
Biogram Łukasza jest ogólnie dostępny, z tyłu można sobie poczytać o dokonaniach. Ja tylko powiem jedno. Łukasz ma taki dar uchwycenia chwili na zawsze. Takiej chwili, która jest ulotna. I chciałoby się powiedzieć, śpieszmy się kochać Zatorze, bo tak szybko odchodzi, a dzięki Tobie ono zostanie w nas na zawsze, w naszych sercach, w głowach, umysłach. I zapraszam teraz Państwa do takiej łódki, którą są te zdjęcia Łukasza i przepłyńmy się tym korytarzem jego skojarzeń. I każdy odkryje w nim, mam nadzieję, co innego. Zapraszam serdecznie. Łukasz Pepol.
Łukasz Pepol! Prosimy o
Tej wystawy serce nie pozwoli Państwu nie zobaczyć. Oddaję głos artyście. Bo ja mógłbym tak długo.
Dziękuję, dziękuję bardzo, Włodku. No, wzruszyłeś mnie swoją... Tak się, wiesz, bardzo denerwowałeś, a ty widzę, że ty chyba po tej wernisażu będziesz mógł prowadzić jakieś kursy przemów.
Udawałem.
Okej. No, jesteś po prostu starym profesjonalistą. Dziękuję bardzo. Dziękuję wszystkim Państwu za przybycie. No nie ukrywam, dzisiaj jakby jest powrót do takich zdjęć dla mnie bardzo ważnych, osobistych, które zrobiłem dla siebie. Jest też znowu cudowna okazja, żeby podziękować tutaj Małgorzacie Jackiewicz-Garniec, która tak naprawdę zadecydowała 8 lat temu, żeby ta wystawa powstała. Więc Małgosia po prostu spowodowała, że ta wystawa wyszła, że tak powiem, stała się po prostu materialna, czyli została zaprezentowana na papierze. Jeszcze raz Małgosiu bardzo Ci dziękuję. Dziękuję wszystkim Państwu za przybycie. Naprawdę, no, mam dużo, dużo jakby taki mam potok w głowie, ale też nie chcę Państwu zrobić, że tak powiem, jakiegoś zamieszania, więc życzę miłego odbioru. Mam nadzieję, że te zdjęcia jakoś będą takim czasem dobrze spędzonym.
Ja jednak się wywołam, wywołałeś mnie do odpowiedzi. Słuchajcie Państwo drodzy, to jest znakomita fotografia i tak bo zobaczyłam to po 8 latach i nadal uważam, że Łukasz wpisuje się w nurt tej znakomitej, klasycznej fotografii. Imre Kertész, ci wszyscy, którzy są Bresson, to jest właśnie ten nurt, o którym często zapominają współcześni fotografowie. A Łukasz, który wiem, musi pracować i żyć, z czegoś żyć, róbmy mu wystawę, bo jest naprawdę znakomity.
Drodzy Państwo, no po prostu ja nie jestem mówcą, ja raczej staram się po prostu fotografować, więc po prostu bardzo się cieszę, że wszyscy przyszliście tutaj. Jest mi bardzo ogromnie miło, jest mi gorąco. Emocje mam pod korek, także po prostu no, nie będę tego przeciągał. Życzę Państwu miłego odbioru, tam jest wino przy wejściu. Włodku bardzo dziękuję, Jolu bardzo dziękuję, dziękuję Pani dyrektor Jaskulskiej. Super, cieszę się, że ta wystawa jakby powróciła, także jeżeli ktoś chce ją oglądać, to jest jakby bardzo ważne, a ze zdjęciami jest tak, że zdjęcia, na które nikt nie patrzy, są jak zegar, który nie wskazuje godziny, no, albo odwrotnie. I tyle, dziękuję bardzo.
Łukaszu, pozwolisz, że jeszcze minutka, jeszcze jedna osoba, która akurat o Zatorzu, o Jakubowie wie naprawdę bardzo, bardzo dużo i marzy o tym, żeby patrząc ci w oczy, sprawić ci komplement, mówiąc, że po prostu jest zachwycona tym, że tutaj jest. Zdzisława Łukaszewska, Stowarzyszenie Nasze Jakubowo. Zdzisiu, chodź kochana do nas, bo przecież no, kto jak nie ty może otworzyć tę wystawę.
Proszę Państwa, tak jak powiedziała Pani Małgosia, był wernisaż właśnie dzięki Pani Małgosi i ja miałam wtedy szaloną przyjemność poznać właśnie Łukasza. Zobaczyłam jego pracę, zauroczyłam się tymi zdjęciami, a ponieważ w tym czasie wydawaliśmy, to znaczy była w trakcie realizacji książka Zatorze, magiczna dzielnica Olsztyna, więc ja poprosiłam pana Łukasza o kontakt i po jakimś tam czasie zadzwoniłam i mówię, książka jest już prawie wydana, potrzebujemy zdjęcia. I słuchajcie, na to Łukasz mówi, nie ma sprawy. Zdjęcia oczywiście dostaliśmy za darmo, bez żadnej złotówki. I proszę Państwa, to jest pierwsze zdjęcie, to mamy kilka egzemplarzy, ja mam dwa tylko, dwie sztuki się ostały. To była okładka pierwszej wersji książki, prawda? A drugą później żeśmy doszli do wniosku, że jednak bardziej będzie pasowała, słuchajcie, ta brama. Nie wiem, czy ktoś z Państwa sobie kojarzy, gdzie ta brama jest, gdzie Łukasz zrobił, niedaleko jego miejsca zamieszkania, zresztą mojego też, prawda? Czy ktoś wie? Ktoś wie? Ulica Okrzei, brama do szkoły numer 11, prawda? Więc to mało, mało kto wie. I ja, słuchajcie, naprawdę chciałam tutaj podziękować jeszcze raz Łukaszowi. Duże brawa dla niego, bo jego zdjęcia są też w naszej książce. Kilka tam egzemplarzy jeszcze mamy. I Łukasz naprawdę jeszcze raz i od tamtej pory, no dla mnie Łukasz jest wielki to, co robi. Także ja dziękuję bardzo.
Łukasz Wielki Pepol.
Dajcie spokój.
To popołudnie jest jego, wykorzystujcie go, eksplorujcie go, zadawajcie mu pytania, a teraz jest właśnie czas dla niego i dla was.
Jeszcze mogę ostatnie słowo, przepraszam.
Jeszcze.
Zostały mi dosłownie parę sztuk katalogów, które były wydane 8 lat temu. Włodku, taki symboliczny prezent dla Ciebie. No bo to już mi zostało naprawdę parę sztuk, a ja oczywiście tego nie chcę sprzedawać. Chciałbym, jeżeli ktoś chciałby taki katalog zdobyć, to bym bardzo prosił, żeby pieniądze wpłacić albo po prostu na rzecz Ukrainy. Po prostu, żeby coś się stało, tak? Jakby, więc nie wiem, kładę te katalogi tutaj, jeżeli możecie Państwo przekazać coś potrzebującym naszym sąsiadom, to będę bardzo wdzięczny.
Magia Zatorza dla Państwa, Łukasz Pepol dla Państwa.
Serdecznie, serdecznie zapraszam.
Miłego popołudnia, miłego wieczoru. Dzięki, że przyszliście.
Druk cyfrowy na papierze barytowym. Archiwalny. Papier jest archiwalny, więc generalnie tak jest idealnie sobie, żeby przetrwało to najdłużej jak się da. Kochani, dzięki, że jesteście. O Meli słyszałem już od dawna. Fajny właśnie projekt.
Dobra, Łukasz, to
Jasne. Śmiało. Już idę.
I zrobiliśmy sobie selfiaka.
Dzięki, że przyszliście.
Nie będę odbierać, Marysia ma dla ciebie, ale wyszło rewelacyjnie.
Kurde, no jestem strasznie, czekam.
Nielegalny. O, bo nie mogę tego. Schowaj od razu.
Schowaj, żeby nie było, że dostajesz.
Dzięki bardzo. Strasznie się cieszę, gratuluję ci. Świetnie. Nigdy o tym nie zapominaj.
Daj spokój, ty też nigdy o tym nie zapominaj. Nie, Masz podpisane.
Ale podpiszesz mi też? O, ale cios. Super. Dziękuję bardzo.
Dziękuję za wystawę, bo jest przepiękna.
Dzięki. Jasne.
Czekaj, czekaj.